Z czym ci się kojarzy słoń?
Z Termalicą.
Z Afryką.
Bardzo ciężkim, masywnym.
Z dużym rozmiarem.
Z Afryką.
Naturą, z wielkością, z dominacją.
Nie wiem, z Afryką.
Ciężarem, z czymś dużym, ciężkim, olbrzymim.
No, Termalica chyba. Chyba tak, Termalica Nieciecza.
Z zoo mi się kojarzy najbardziej, bo jak tam byłam, to był słoń.
Słoń z BRUK-BET Termalicą.
BRUK-BET Nieciecza.
Szczęście.
Z siłą, z mądrością, z przetrwaniem.
Z Tarnowem, bo tutaj jest słoń taki kolorowy.
No, z Bruk-Betem, też z Niecieczą.
Ze szczęściem można tak też dodać i z jakąś taką wiarą wygranej i z siłą taką ukrytą, nie, która się być może w najbliższej przyszłości pojawi.
Niech będzie Termalica.
A tak, no kojarzy mi się słonik, no tak faktycznie z kostki brukowej, nie?
A Termalica, no właśnie, tak, Termalica, tak.
O, Termalica.
Z Termalicą. Z czym? Z Bruk-Betem.